Siemanko, z tej strony Adryana, to jest kolejny, już siódmy odcinek z top 5 skrzynek tygodnia Polaków. Pod ostatnim odcinkiem, jak już zdążyłem się przyzwyczaić, znów dobiliście ponad 2000 łapek w górę. Mam nadzieję, że pod tym odcinkiem ponownie przebijemy tą barierę i kciuków w górę będzie jeszcze więcej niż tydzień temu. Także zostaw łapkę w górę, jeżeli film Ci się spodoba, a teraz zapraszam Was już do oglądania. Chciałem jeszcze dodać, że kosa, która jest na pierwszym miejscu w tym odcinku, nie ma podanej ceny, gdyż naprawdę ciężko jest wycenić taki nóż. W obecnej chwili nie ma jej na rynku, tak więc teraz już zapraszam Was do oglądania.
Z drugiej skrzynki w moim życiu poleciał nóż marmurowy, także spoko było. Chyba więcej takiego farta już nie będzie. Ale zobaczymy. O jest. O jest. No, chyba mam jakieś szczęście dziś. Ostatnio po 10 skrzynkach nic nie było ciekawego, także pewnie też. O! Uuu. Uuu. Jest spoko.
No ale te akacze lecą, słuchajcie. To już 4 akacze na jednym openingu, zawsze na opening, słuchajcie. Na giveaway oczywiście, na opening. StatTrak AWP Worm God, tak jest! Ostatnio wyleciało mi StatTrak AWP Worm God Minimal Factory New. Ciekawe, jaka teraz jakość. Wygląda całkiem ładnie. Factory New po raz kolejny, patrzcie, mam tutaj dokładnie taką samą. Gdzieś daleko, o, patrzcie. Nie, to jest Field Tested, a to jest Factory New, wow. Oni to mi a nie, to czekajcie, to może to będzie fajne. Po ile to chodzi? Po ile taki bajer chodzi? Zaraz zobaczymy. Worm God za 27 euro. Dzisiaj we wróżbie wyleciał na meczu Virtus Pro z TSM-em. Jest, kurde, tak jest, kosa, tak jest! Doppler, Bayonet, kurde, taki prawie jak mój. Ja pierdzielę. Factory New Bayonet Doppler! Hell yeah! Tak jest! Kosa! I mówiłem, że nie będziecie się ze mnie śmiali. Mówiłem, kurde, że będziecie się śmiali. I macie teraz, co? No nie grotto, gówno! Doppler dla mnie! Iha! Ale podskoczył. No w sumie bardzo podobny do mojego, nie? Kurde, Doppler. Czekajcie, teraz sobie zobaczymy moje koski. Uff, kosy. To jest Grotto M9 Bayonet. A to jest Bayonet. Nie wiem, czy w ogóle jest na marketplace. Factory New. No nie ma tragedii, wam powiem. Karambit to nie jest, ale tragedii nie ma, słuchajcie.
Weź tą skrzynkę, weź tą.
Tam chyba T-Mobile Ekstraklasy tylko. Robili swój skład.
No dawaj, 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 dawaj.
Jak na przykład któryś miał tam asystę, czy gola, czy tam, nie wiem, obrońca tam miał dużo interwencji, to też jakieś punkty były za to.
Yes! Tak jest!
Po prostu były rankingi.
Bitches!
Ale też chyba jakieś nagrody były.
Ej, kosa mi wyleciała właśnie, nie? StatTrak Bayonet Tiger Tooth.
Tak, kurwa.
Bitches!
Co?
Tak, no stream.
No chyba se kpisz!
Jak tak?
Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka, jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Jeśli nie chcesz przegapić następnych filmików, zasubskrybuj. Sprawdź także inne odcinki z CS-a na kanale. Ja już się z Wami żegnam, także cześć, trzymajcie się, no i na razie.